Siemanko YouTube, lekko chory, ale melduję się z siłowni. Lecimy dzisiaj trenerski trening. Ja z trenerem Franeczkiem. Soda trenuje na Instagramie, możecie wbijać. Linki będą gdzieś tutaj wrzucone. Poszedł Franek właśnie jeszcze kupić sobie wodę. Lecimy dzisiaj trening push. W każdym ćwiczeniu parę zdań ode mnie i od niego o danym ćwiczeniu. Przygramy coś, zrobimy trening, zobaczymy, na ile dzisiaj siła pozwoli i samopoczucie. I dzisiaj będzie taki materiał krótki z siłowni. Nic wiele ciekawego się nie dzieje. Live'y na TikToku codziennie wieczorem, pracy od cholery. Dlatego też pewnie odporność mi spadła i jestem przeziębiony. Ale to nie powoduje tego, że trening nie zostanie zrobiony. Czekam na Franka i lecimy z treningiem. Zaczynamy pierwsze ćwiczenie, rozpiętki na butterfly'u. Franek zaproponował, żebyśmy się na tym rozgrzali, trochę klatę dopompowali. Tam jest mnóstwo ludzi, więc w sumie dobry pomysł. Butterfly wolny. Zrobimy sobie, myślę, 3-4 serie, 15-20 powtórzeń na rozgrzewkę.
A no i słuchajcie, to co najważniejsze, to przy tym ćwiczeniu, jak przy każdym na klatę, postawa, tak? Łopatki ściągnięte, klata do przodu, absolutnie nie barki. Tak ja to zawsze tłumaczę podopiecznym, klata musi być zawsze najbardziej wysuniętym punktem w ćwiczeniu, żeby po prostu pracowała, no nie?
Dokładnie tak. Lecimy, 3 serie, 4 i odpalamy.
Lecimy.
Budowy.
Lecimy, Aleks. Słuchajcie, drugie ćwiczenie. Skos dodatni. Atakujemy górną partię klatki piersiowej. Bardzo fajne ćwiczonko. Może nie często pomijane, ale powiedzmy zaniedbywane. Większość osób tej górnej części klatki piersiowej tak naprawdę nie ma i katują ławkę płaską, zamiast skoczyć sobie właśnie na skos, żeby ta klatka po prostu była bardziej kompletna. Cyk. Aleks, zasady takie same, nie?
Zasady takie same, ciężar taki, żebyście panowali nad sztangą. Oprócz tego większy zakres powtórzeń, ładna technika, dochodzenie jak najniżej sztangą, żeby w pełni ten piersiowy rozciągnąć. Jeżeli ciężar jest za duży i was przygniata, zostawcie ego w szatni. Technika na pierwszym miejscu. Uważam, że skos też dużo bezpieczniejszy od płaskiej, bo jednak przy płaskiej mamy większe tendencje, żeby bić te rekordy, gonić ciężar. Uważam, że skos pod tym względem jest bezpieczniejszy i według mnie lepiej rozciąga i angażuje klatę. Jedziemy, druga seria.
Lecimy. Tak jest.
Nigga, claim your motherfucking in half. As the last, from the motherfucking gun blast, prepare to meet your nigga in that motherfucking body bag.
No to ja się śmiałem, że tutaj takie ćwiczenie troszeczkę jakbyś był uśmiechnięty, bo lata góra-dół. Natomiast maszynka mega fajnie wchodzi. Przede wszystkim bardzo fajne dobicie, powiedzmy, po takiej bardziej części siłowej w treningu. Nabijamy troszeczkę więcej objętości, no i przede wszystkim pompa jest niesamowita. Zaraz wam pokażę, jak Aleksik napiernicza, no to zobaczycie, że rozmiar się zwiększa z powtórzenia na powtórzenie.
Fucking stick. If you ain't from the north, then I'ma break your fucking neck. In half, as a last, from the motherfucking gon' blast. Prepare to meet your maker in that motherfucking body bag. I'm from the north, so nigga, claim your motherfucking stick. If you ain't from the north, then I'ma break your fucking neck. In half, as a last, from the motherfucking gon' blast. Prepare to meet your maker in that motherfucking body bag. Prepare to meet your maker in that motherfucking body bag. I'm from the north, so nigga, claim your motherfucking stick. If you ain't from the north, then I'ma break your fucking neck. In half, as a last, from the motherfucking gon' blast. Prepare to meet your maker in that motherfucking body bag. I'm from the north, so nigga, claim your motherfucking stick. If you ain't from the north, then I'ma break your fucking neck. In half, as a last, from the motherfucking gon' blast. Prepare to meet your maker in that motherfucking body bag.
Niggas ain't shit to be fucked with. We sticking and stabbing you bitches and making hoes real quick. We on the block, we sellin' that we cheap and quarter pound. So stand your ground. Play hey nigga, don't come around. Them hilltop niggas don't fuck with you player haters. We sportin' them gators and making shit get greater later. We told no tone, we sportin' them low. Big boy blunts we smoke. We on the track.